Witajcie na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam przedsprzedażową kontrolę auta. Jest to B M W G trzydzieści pięćset dwadzieścia D z silnikiem B czterdzieści siedem. Yy, auto jest z tysiąc, nie z tysiąc, jest z dwa tysiące siedemnastego roku.
Tak.
Kamil robi właśnie diagnostykę. Yy, tutaj auto jest troszkę pozmieniane, ma zegary alpinowskie, słuchajcie, yy, zewnętrzne jakieś takie dodatki. Yy, no co, obejrzymy samochód, zmierzymy też powłokę lakierniczą. Tam jakieś delikatne są jakieś uszkodzenia. Yy, no słuchajcie, kurde, auto ma przebieg. Jaki tutaj jest przebieg? sto trzydzieści siedem tysięcy kilometrów. Yy, auto pochodzi z yy, salonu Polska, z B M W Autofus. Yy, serwisów dość dużo było robionych, ale tylko zwykłych serwisów, to nie były jakieś tam naprawy, awarie i tego typu rzeczy. Yy, samochód, jak tylko yy, wyszła gwarancja, serwisowane jest u nas. Między innymi przy około stu tysięcy kilometrów był robiony serwis automatycznej skrzyni biegów, więc jest to wszystko świeżutkie. W międzyczasie wymienialiśmy jakieś tarcze hamulcowe, tego typu rzeczy. Napraw jakichś grubszych tutaj w ogóle nie kojarzę. Chyba wymienialiśmy może nastawnik? A, wiem co na-, wymienialiśmy. O, wymienialiśmy żaluzję y, dolną albo górną, już teraz nie pamiętam. Y, chyba górną. Żal-, nie, dolną żaluzję, tak, bo tu jest radar, pamiętam, że tam był jakiś problem. Także z takich jakichś większych rzeczy, nie? Y, tu są właśnie te wszystkie dodatki takie chromowane, czy aluminiowe, opowiem tak. Tak to wszystko wygląda. Y, siedzenia, wszystko w bardzo ładnym stanie. Wjedziemy też na podnośniczek, zobaczymy, y, czy nie ma jakichś wycieków, luzów i tego typu rzeczy. Także bądźcie z nami. Diagnostyka zrobiona, bez uwag. Y, Kamil właśnie mierzy powłokę lakierniczą. Jak to, Kamil, wygląda? Na...
Spoko na razie, okolice stu dwudziestu. Tu na słupkach oczywiście trochę mniej.
Znaczy, Kamil, z tego co kojarzę, to ten samochód nie miał żadnych przygód. Poza tym jest od początku w jednych rękach. Znamy człowieka, bo tak naprawdę serwisuje u nas auta od początku, jak posiadamy warsztat. Jest miłośnikiem samochodów B M W.
Jego rodzice też posiadali B M-ki różnego rodzaju, rekiny, jeszcze starsze, chyba dwa tysiące dwa nawet mieli tego typu rzeczy. Także nie kojarzę, żeby ten klient miał inne samochody jak B M W. Poszedłem do biura parę rzeczy załatwić, a Kamil tu właśnie przeprowadza kontrolę. I jak tam?
No bez uwag, szczerze mówiąc.
Czyli co, a widzę koło pasowe sprawdzałeś, tak?
Tak, patrzyłem sobie tutaj na paski.
Płyny widzę też tutaj wszystko w porządku.
Tak.
No dobra, no auto jest na bieżąco naprawiane, no tutaj widać, że to wszystko jest, wiesz, yy, yy, w bardzo ładnym stanie. Tam też mówisz, żadnych wycieków nie ma, no such, suchutko, elegancko, kurz.
Nie, coś, coś jest mokrego. Ale co to może być?
A jakieś tam minimalne zawilgoce, ale to wiesz co, to może być od wlewania oleju. Widzisz, zobacz.
Może być. No może być, może.
Tak, tu jest zapocone, to, to tak naprawdę zapocone jest. No dobra, to co, to podnosimy samochód i zobaczymy, jak to wszystko tam wygląda. Widzę, że zimówki są założone, tak.
Mhm.
Z którego roku są?
Nie wiem, co to będzie.
Pirelli. Kurde, wiesz co, też nie widzę. Ranflaty.
Tu jest, osiemnasty.
Jest. Osiemnasty, tak? No tutaj troszeczkę widzę na brzegach, nie? Widać, kierowca lubi sobie pojechać troszeczkę ostrzej. E, tak, tak jak już wam mówiłem, hamulce robiliśmy tutaj, e, są o, praktycznie nowe. Amortyzatory nie są wylane. E, tutaj z tyłu to samo, w bardzo ładnym stanie amortyzatory. Opony też w bardzo ładnym stanie, raczej bardzo ładnym, no pff, osiemdziesiąt procent można powiedzieć, no to jest bardzo dobrze. Yy, tarcze, klocki to samo. Yy, idziemy z drugiej strony. Yy, lewa strona analogicznie jak prawa. Tutaj w ogóle są sprężyny Eibacha założone, czyli troszeczkę obniżony jest samochód. Yy, tak to wygląda. Z lewej strony tak samo yy, wygląda opona jak z prawej. Tak jak już mówiłem, kierowca lubi sobie pojeździć. Od spodu teraz popatrzymy. Tak.
Co tu leje wahacze są naderwane.
Minimalnie, tak?
Tak, i tutaj ciekawa sprawa, bo nie manszeta, a przegub po prostu jest zapocony cały.
Ale też zapocony, nie? Nie ma tutaj jakiegoś wycieku, no. Zapocony przewód, y, prze, y, manżeta prawa. Y, łącznik, łącznik w porządku. Tutaj też. Ale my niedawno robiliśmy serwis w tym samochodzie, więc tutaj też patrzyliśmy to wszystko. Po prostu właściciel chce, y, chce wiedzieć, czy jest wszystko ok, tak? Żeby mieć takie czyste sumienie sprzedając auto.
Mhm.
Jak tam jakieś wycieki nie widzisz, tak?
Nie, tu łącznik, ok.
Jest wszystko. Łącznik ok. Idziemy zobaczyć z tyłu.
<clears throat> Dobra. Tutaj łącznik.
No trochę mniej, okej, ale też nie, nie jest źle.
Ale, ale nie jest źle. Yy, poduszki.
Poduszki w porze.
Ja tu poświecę. Tuleja dyfra tylna cała, słuchajcie, nie jest popękana, bo to jest też taki typowy, typowy, yy, typowa usterka w tych samochodach. Tylne półosie, jakieś tam inne historie. Dobrze to wszystko wygląda, nie?
Mhm.
Dyfer suchutki. No to co, słuchajcie, nie ma co tu więcej oglądać. Zapraszam Was na jazdę testową. Od razu zobaczę te tuleje, nie? Ale wiesz co, w ogóle ich nie, nie czuć.
Nie czuć, nie?
To wiesz co, to, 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 to można zostawić, no. Z takich rzeczy, które znaleźliśmy, ale to takie znaleźliśmy. Zapocenie minimalne tam na y, osłonie przegubu zewnętrznego z prawej strony, ale to nie jest pęknięta osłona, tylko jest jakieś takie...
Znaczy to jest zapocenie generalnie na przegubie, nie na osłonie.
A, na przegubie, czyli na tym metalowym y, tym, ale to jest zapocenie, nawet kropla nie stoi i nie ma śladu, żeby rozbryzgi, rozbryzgało.
Tak, tak. Rozbryzgało, tak.
Druga rzecz to są y, te, mm, kurczę, tam masz lustro. Druga rzecz, no to jest jakieś tam zapocenie na pokrywie zaworów, tam gdzie są wtryski.
No tak, ale to już tak jak mówiłeś, prawdopodobnie przy wlewaniu oleju po prostu zaciekło.
No tak. I tak jakichś innych uwag nie mamy, prawda?
No nie.
Auto jest dobrze doposażone. Jest tutaj właśnie troszeczkę taki design zrobiony przez właściciela pojazdu, łącznie z tymi właśnie zegarami alpinowskimi. No ale to jest kwestia gustu. O gustach się nie dyskutuje. Ogólnie auto bardzo fajnie wygląda. Powłoka lakiernicza widać, że jest fabryczna. I, i tyle, tak? Także y, pan może z czystym sumieniem samochód sprzedać i się niczego tutaj nie, nie obawiać. Z tego co kojarzę, to chyba tutaj jest jakiś lekki y, chip tuning zrobiony.
To chyba Artur robił, nie?
A, no tak. Z, o, to z naszej zaprzyjaźnionej firmy.
Tak mi się wydaje.
Jakiej?
Yy, Code My Beamer.
O, na pewno.
Nie wiem, nie wiem, czy on też tych zegarów nie robił i tak dalej.
Nie, zegary chyba, zegary chyba były robione przez yy, gdzieś tam yy, przez kogoś z yy, A S U.
Nie? Aha.
Yy, Ufusa.
Okej.
Bo oni, wiesz, mają dostęp do tych alpinowskich rzeczy, nie?
Aha.
I chyba tam, jak dobrze kojarzę, ale to jest mało istotne generalnie, wiesz, tutaj to mo- można wrócić do oryginału, to nie, nie jest jakiś problem, nie?
Aha.
Eee, no, o tej, o serwisie olejowym skrzyni biegów już mówiłem. Eee, dobra, przejedziemy się po prostu troszkę szybciej, żeby zobaczyć, czy są jakieś drgania. O, hamuje bardzo ładnie. O kurde, widziałeś? Cyk. Super. Ogólnie bardzo fajny, przyjemny samochód, tak?
No.
Piątka z fajnym przebiegiem. Ogólnie jakby ktoś z Was był zainteresowany, to tutaj na dole wrzucę ten, pod filmem wrzucę link do ogłoszenia tego samochodu. Może komuś się auto spodoba z fajną historią. No i, i poszukuję w ogóle takiego auta. Z czystym sumieniem polecam, powiem tak. Tutaj nie ma się czego obawiać, naprawdę samochód bardzo fajnie jeździ, nie ma żadnych wad ukrytych. O, ładnie zahamował. Lecimy, proszę pana. Wiadomo, Kamil to lubi V osiem, stare samochody, ale młode dziewczyny. <laughs>
A ty co, nowe samochody i stare dziewczyny?
Nie, ja lubię wszystko. Ja lubię wszystko, co stare i młodo wygląda.
Okej. <laughs>
<laughs> No ale no, przyznaj, że moja szóstka jest stara, ale wygląda tak świeżo.
Znaczy, inaczej bym powiedział, wygląda ponadczasowo, no ale no widać, że samochód ma swoje lata, no.
No ale szóstka to złoty graal, no.
No nie oszukujmy się też, to <laughs> nikt chyba nie, nie patrzy na ten samochód i nie powie, że to jest dwa tysiące dwudziesty rok, nie?
No, dokładnie. Ale muszę wam powiedzieć, że na przykład z moją piątką G T to jest taka historia, że jak Marika gdzieś tam pojechała nią do swojej firmy, samochód ma dwanaście lat. No jakby nie patrzeć.
No tak.
A tam wychodzi prezes i mówi, o jaki, jaki nowy samochód. A Marika mówi, nie, jaki nowy.
Nie no, generalnie P M-ki się jakby długo, długo się starzeją, nie?
Nie starz, tak.
Powiem tak, ale no, no jednak rekiny, no to widać, że to już jest nie ta epoka.
Tak.
No ale F-ki, tak, pierwsze F-ki, no to jak najbardziej yy,
No, no ale fajnie zrobiona na przykład E sześćdziesiąt w M-pakiecie.
nie, nie widać po nich, nie?
Kurde, też wygląda super.
O.
Nie?
No dobra, nie ma co, nie mam tutaj uwag, hamulce nie biją podczas hamowania, troszeczkę głośne są te opony, ale opony są zimowe, więc mają prawo troszeczkę hałasować, to jest normalna rzecz. No i tyle. Na tym bym zakończył kontrolę tego samochodu. Praktycznie uwag nie mam, także kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że się podobał. Pamiętajcie o subach, lajkach, komentarzach. A tymczasem życzymy Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.